Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Popcornik i zapraszam was na piątą transmisję z gry Uncharted cztery Kres Złodzieja. Zapraszam. Witam wszystkich bardzo serdecznie raz jeszcze i kontynuujemy naszą przygodę w grze Uncharted cztery Kres Złodzieja. Za niedługo będziemy mieć tutaj koniec kolejnego rozdziału. I w sumie jesteśmy nawet bardzo blisko końca samej gry. Nie wiem, czy dzisiaj uda się zakończyć, ale na pewno chciałabym sobie dużą część tego świata odkryć.
A niech mnie. Dobry początek. Tak, mam nadzieję, że reszta nie jest przywalona ziemią i skałami. Trzeba być optymistą.
Sam, tutaj.
Już idę.
I udało nam się wejść do środka.
Nikogo nie ma w domu.
Przydałby się tu lekki remoncik, ha?
A zdecydowanie, zwłaszcza dachu.
Puertonie, witam, dzień dobry. Fajnie, że wpadłeś.
Sam, tędy.
Przynajmniej teraz możemy sobie korzystać z pomocy Sama. Bo niedawno go spotkaliśmy w sumie.
A, nie, jednak nic z tego.
P B, witam. Okej, czyli nie tędy.
Ej, Nathan! To chyba jest przejście.
Prowadź sam.
Tędy, Nathan.
Jezu, ile pyłu.
Przynajmniej sobie poćwiczę czworogłowę.
O kurczę, Puertonie, no to opowiadaj w takim razie, co jest przyczyną twojego dobrego humoru.
Jak dobrze znowu wyprostować nogi. Tak, masz rację. Hej, jest wyjście.
Ach, za wysoko. Nawet jakbym cię podsadził. Trzeba na czymś stanąć.
Witam, Agata, hejka. P B, nie wiem, czy dzisiaj kończymy. Co prawda jesteśmy blisko końca, ale nie wiem, czy dzisiaj się uda.
Jest skrzynia, mam pomysł. Zaczynamy. Uwaga!
No dobra, wracamy do gry.
I jak, Quertonie, pierwsze wrażenia? Bo powiem ci, że ja nie miałam styczności nigdy z konsolą Nintendo Switch.
Musisz to zobaczyć.
W sensie nigdy nie trzymałam jej w rękach nawet.
Wow.
Co widzisz?
Nie ma domów, szeroka ulica. To na pewno jakaś dzielnica handlowa.
Tak, dziękuję za wyjaśnienie, Nathan.
A, rozumiem.
Powiedz, co widzisz?
Chcesz, żebym to powiedział?
Bardzo tego chcę.
Dobra. Libertalię.
Libertalię! Legendarną i zaginioną piracką utopię, odkrytą po trzystu latach przez Samuela Drake'a. I, I przez jego młodszego, mniej charyzmatycznego brata, który jakoś załapał się na wyprawę.
I...
Wiesz, ja czułem, że coś w życiu osiągniesz.
Ale wiesz, że to nie jest moje pierwsze odkrycie.
Cicho teraz. Podziwiajmy. Od czego zaczynamy?
Może od tamtego budynku?
O, tego z ogromną wieżą strażniczą?
Tak, sprawdźmy, czego tam strzeżono.
Jestem za.
Zaraz się okaże, że tu wcale nie jesteśmy sami.
To jest... Mowę mi odjęło. Słodki Jezusieńku, Nathan!
Chyba ci jej jednak nie odjęło.
Boże, jak myślisz, ile oni to budowali?
Lata, a nawet dekady.
No, sam tu faktycznie jest zafascynowany tym wszystkim.
Jakim cudem udało im się to utrzymać w tajemnicy?
Zresztą ja też, naprawdę te widoczki
Chodzi mi o to, że już pomijając ten skarb, odkryliśmy coś niezwykłego.
odbierają mowę. O, jakaś rozmowa.
Alcazar widziałby to inaczej.
Nie dasz się nam tym nacieszyć, prawda?
Okej, cieszmy się, ale pamiętaj, po co tu jesteśmy.
Uwierz mi, że pamiętam.
Tylko przypominam.
W porządku.
Quertonie, to co cię tak wzięło na Nintendo Switch? Bo wiem, że tam jest kilka rodzajów, ale tak jak mówię, nigdy nie miałam styczności. I w sumie nawet nie wiem, jakie są modele, więc jeżeli masz taką wiedzę, to chętnie, chętnie przeczytam. A my tymczasem... O, była rozmowa, ale teraz już nie ma rozmowy. A, tutaj jest rozmowa, no tak.
Niezły widok.
Hej, zdrówko.
<laughs> Tak, zdrówko.
No, tu możemy się zapytać, popytać o różne rzeczy. Co oni tu robili?
Co oni tu robili?
Koloniści?
Tak. No wiesz, tak sobie żyjesz wśród sławnych piratów i, i co dalej?
No wiesz, relaksujesz się, w pełni wyciszasz, sączysz sobie grog.
Hmm?
Niczego sobie życie.
No w sumie. Tyle, że co dzień mijasz posąg Avery'ego. <laughs> Jak myślisz, ciekawe co by było, jakby życie potoczyło się inaczej.
A, rozumiem, czyli po prostu możliwość transportu tej konsoli, takiego faktycznie grania niezależnego od różnych monitorów,
Gdybyś na przykład został tym magikiem?
To była niezła opcja.
telewizorów, podłączania tego.
<laughs> Nie, to nie była niezła opcja.
Dobry byłem. Wiesz co, zazdrościsz mi.
Niech ci będzie.
I tak od zawsze. Nie, ale serio. Jak wyglądałoby nasze życie, gdybyśmy nie zaczęli gonić za umarlakami i skarbami? Myślisz, że prowadzilibyśmy takie normalne życie?
Hmm, normalne. Czyli cała rodzinka zebrana przy świątecznym stole. Wszyscy oglądają zdjęcia bobasów. Coś w ten deseń? Nie, ja dziękuję.
No to też kurtenie, ale jak już mówimy o takiej konsoli, którą podłączamy do telewizora czy monitora, to już lepiej mieć tak jak tutaj PlayStation, więc
Nie dla mnie. Nie narzekam na swój los.
Tak, już to słyszałem.
dla mnie na przykład Nintendo jest atrakcyjna tylko pod tym względem, że faktycznie można ją schować przysłowiowo
No weź, my mamy życiowego farta.
To ma być fart.
ją do kieszeni i pójść w drogę.
Oczywiście siedziałem przez piętnaście lat, ale to tylko kwestia spojrzenia.
No tu się zgodzę, to znacznie lepsze niż odsiadka. Cóż, w kufelku pusto.
W drogę
Zgadza się, obsługa jest tu raczej do bani.
lecimy. Zwiedzimy sobie tutaj kilka miejscówek, bo myślę, że warto zobaczyć, jak to kiedyś wyglądało. Tu na przykład mamy kowala.
Ej, sam, patrz na to. Kuźnia. Wykuwali tu szable.
O, taka szabla.
Broń się, ty parszywy psie!
Nieźle.
Bo ja tylko udawałem.
Tak, tak, wiem.
Bo oni tak robili.
No, biblioteka gier na Nintendo Switcha cały czas się powiększa.
Jasne.
Wychodzą naprawdę świetne tytuły i na te większe konsole, i właśnie na Nintendo Switch.
Piratem nie zostaniesz.
Oraz są takie tytuły, które w ogóle wychodzą tylko i wyłącznie na Switcha.
Myślisz, że handlowali z innymi koloniami?
Taka Zelda, to najnowsza.
Nawet jeśli to nie na tej wyspie.
To z tego co wiem, to tylko na Switcha chyba.
Inaczej miejsce zostałoby odkryte.
Ale można sobie pograć na przykład Księcia Persji na Switchu. Więc to się tak wydaje, że to jest mała konsolka, ale
O, kości konia.
Są przywiązane.
potrafi wyciągnąć naprawdę świetne, duże tytuły.
Jakby zostały porzucone. Ale czemu?
Nie wiem. Może ludzie odeszli w pośpiechu?
Albo ich stąd zabrano?
A, coś mi tu nie styka.
Dlaczego porzucili swoje konie?
A jak myślisz, co się tu wydarzyło?
W jakim sensie?
No, wszystko co dobre musi się kiedyś skończyć, nie? Bawią mnie opowieści o przeklętych skarbach piratów, ale po usłyszeniu twoich historii...
Zazwyczaj najprostsze wyjaśnienie jest tym właściwym.
No dokładnie, Kurtonie.
Zazwyczaj. Sam chodź coś zobaczyć. To chyba jakiś piracki kodeks.
Artykuł piąty. Tego, kto opuści Libertalię w czasie wojny, czeka kara śmierci. Czy ci wszyscy handlarze niewolników, mordercy i złodzieje naprawdę przestrzegali tych reguł? Hmm. No pewnie już by wszyscy nie żyli.
O, myślałem, że tu nie obowiązywały żadne reguły.
Nawet statki pirackie miały swoje kodeksy.
A, okej, czyli... Czyli zwykła light i O L E D. No, O L E D to brzmi już solidnie.
Zamknięte, no jasne.
Co my tu mamy? O, jest znajdźka. Mogolska waza. Bo te gry, one się instalują na stałe jakby na dysku, czy jak wyciągamy płytę, to, to się automatycznie jakoś kasuje, czy... Chociaż pewnie zostaje.
Spójrz na to, tu mieszkały rodziny.
No to też ten postęp cały.
Ta, to... Gdzie się u licha wszyscy podzieli?
Ja zawsze jak przeszłam jakąś grę, już mam platynę z niej, to po co ją trzymać na dysku? Wystarczy usunąć, a później jak chcę w nią zagrać, to kopiujemy na nowo, ale postępy wszystkie zostają, więc uważam, że lepiej się pozbywać takich różnych gierek, które już nie gramy, a mogą nam zwolnić miejsce na dysku.
Jak widać, nawet piracka utopia nie obejdzie się bez paki.
Wyobrażasz sobie ten widok? Pirat aresztujący innego pirata? Zalatuje hipokryzją, nie sądzisz?
No wiesz, w każdym stadzie są czarne owce.
O kurczę, nie no widzisz, to cieszę się, że, że zdecydowałeś się zagrać w tak świetną gierkę. Tam się coś świeci? Tak, tak. Tam można sobie jakoś przejść, chyba tędy. Mamy kolejny starożytny kamienny garnek. To niezły garnek mieli. Tutaj chyba na górę się da, nie? Da się czy nie? Jednak nie, okej. Tak mi się wydawało, że jednak da się tu jakoś wskoczyć na górę.
Co to za znak?
Natrafiłem na kilka takich, jak cię szukałem.
Kto oznaczał te miejsca? To kolejny symbol?
Nie, nic mi o tym nie wiadomo.
Może jacyś najeźdźcy? Ci ludzie na pewno mieli pełno wrogów.
No, dobrze mówisz. Ej, Nathan, patrz na to.
Oj tak, scena z pociągiem to chyba jedna z bardziej kultowych scen w całym Uncharted.
Tędy, idź za mną.
Tak niby tu kurczę błądzimy, ale gdzieś trzeba w końcu wyjść. Laku, witam, witam serdecznie.
Hej, Sam, chodź tutaj. To wygląda ciekawie.
Już idę. O! Ej, tu już nie przejdziemy.
O, tu jakaś znajdźka też.
To chyba jakaś kryjówka.
Tak, ale przed kim się ukrywali? Przed swoimi?
I mapka.
Zobacz. To chyba układ dzielnicy handlowej.
Tak i bum. Oto nasz skarbiec. Tu jest wieża.
Co oni kombinowali?
Znowu ten symbol.
Znowu ten symbol.
To była gdzieś ta znajdźka, nie? Jakoś tam chyba trzeba przejść tylko od drugiej strony może? Bo to jest tu, tak jakby wyżej, nie? To może na tym drugim piętrze. O właśnie. Jest i ona. Łowca skarbów, dostaliśmy trofeum za znajdź pięćdziesiąt skarbów. No jak na to, że nie skupiam się tutaj tylko i wyłącznie na szukaniu skarbów, to całkiem sporo. sporo. Malowana miedziana butelka. O, ładnie jest zrobiona. Oj tak, będę musiała sobie kiedyś nadrobić, tym bardziej, że jest zapowiedziana e, gierka Indiana Jones i e, Wielki Krąg. Tak to się chyba nazywa, Great Circle. E, co prawda chyba na Xboxa tylko, ale nie jest to potwierdzone. Zresztą nie doczytałam się na razie, nie zgłębiałam się w to wszystko. I co ciekawe, ku zdziwieniu graczy, to yy, jest to gra pierwszoosobowa.
To nasza droga.
Gdzie wydawałoby się, że taka gierka to raczej trzecio. I zaczynamy jedną... O kurczę, nie wiem, czy zaczynamy. Walczymy do końca.